Cześć, z tej strony Michał.
I Michał.
Witajcie w Zespole Szkół Budowlanych w Bydgoszczy.
Dzisiaj wprowadzimy Państwa w świat szyfrów, algorytmów, matematyki i wybitnych umysłów. A to za sprawą osoby, z której Bydgoszcz jest naprawdę dumna. Chodzi oczywiście o Mariana Rejewskiego.
Mariana Rejewskiego. Cześć, jak masz na imię?
Tomek.
Powiedz mi trzy słowa o Marianie Rejewskim.
Enigma, Bydgoszcz, inteligencja.
Super, dzięki.
Cześć, jak masz na imię?
Lila.
Wiesz coś na temat Mariana Rejewskiego? Trzy słowa konkretnie.
Historia, tajemnica i Bydgoszcz.
Tajemnica. Dziękujemy.
Cześć, jak masz na imię?
Patryk.
Powiedz mi trzy słowa, trzy skojarzenia z Marianem Rejewskim.
Matematyka, szyfr, Bydgoszcz.
Super, dzięki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Trzy słowa, trzy skojarzenia o Marianie Rejewskim.
Naukowiec, enigma, pomnik.
Dziękujemy, super. Cześć, jak masz na imię?
Nina.
Powiedz mi trzy słowa, trzy skojarzenia o Marianie Rejewskim.
Enigma, bohater i historia.
Dziękuję. Cześć, trzy słowa o Rejewskim.
Enigma, matematyka, elokwencja. Cudowny patriota.
Super.
Cudowny patriota rozwiązał szyfr Enigmy. Zostaje w moim serduszku.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.
Cześć, jak masz na imię?
Oliwier.
Powiedz mi trzy słowa, trzy skojarzenia o Marianie Rejewskim.
Matematyka, kultura, historia.
Dzięki. Cześć, trzy słowa o Rejewskim.
No, bardzo mądry człowiek, dużo zrobił dla Polski, dla całego świata. No, w porządku bardzo, bardzo w porządku.
Dziękujemy.
Podsumowując, Misiu, jak oceniasz wiedzę naszych nauczycieli i uczniów na temat bydgoskiej legendy szyfru?
Uważam, że wiedza jest na bardzo wysokim poziomie.
No, myślę, że zdecydowanie możemy się z tym zgodzić. Każdy miał coś do powiedzenia.